Witam serdecznie. Dzisiaj zabieram Was w podróż, ale nie taką zwykłą. To będzie podróż w świat projektowania badań jakościowych. I od razu powiem, zapomnijcie o sztywnych regułach i instrukcjach. To bardziej jak ekscytująca wyprawa w nieznane, pełne niespodziewanych odkryć. Zobaczmy więc, jak wygląda mapa, która pomaga nawigować w tym fascynującym terenie.
No dobrze, to żeby złapać kontekst, spójrzmy na te dwa światy. Z jednej strony mamy badania ilościowe, które są trochę jak przepis kulinarny. Wszystko jest precyzyjnie określone, krok po kroku. A z drugiej strony badania jakościowe. I tu, no cóż, projekt jest często opisywany jako taka mglista koncepcja. Ale uwaga, to co na pierwszy rzut oka wydaje się niejasne, jest tak naprawdę największą siłą tych badań. To właśnie ta elastyczność daje nam przestrzeń do prawdziwej eksploracji, do głębokiego zanurzenia się w badany temat.
No to ruszamy! Każda wielka podróż zaczyna się od pierwszego kroku. W naszym przypadku jest to etap koncepcyjny. To tu, w tym właśnie momencie, jakaś ulotna iskra ciekawości zaczyna nabierać kształtów i przekształca się w konkretne, mocne pytanie badawcze.
Ten etap to właściwie trzy kluczowe, absolutnie nierozłączne działania. Zaczynamy od przeglądu literatury, czyli mówiąc prościej, odrabiamy pracę domową. Sprawdzamy, co już na ten temat wiadomo. Dopiero na tej podstawie jesteśmy w stanie sformułować naprawdę dobre, precyzyjne pytanie badawcze. A kiedy już je mamy, stajemy przed kolejnym wyborem. Jaką perspektywę przyjąć, jaką soczewkę założyć, żeby spojrzeć na problem? Te trzy elementy to fundament, na którym zbudujemy całe nasze badanie.
I właśnie sercem całego tego etapu, jego bijącym pulsem jest pytanie badawcze. To ono jest naszym kompasem, nadaje kierunek i sens absolutnie wszystkim dalszym działaniom. No dobrze, to skąd ono się właściwie bierze? Jak powstaje w świecie badań jakościowych?
Okazuje się, że można tu wybrać jedną z dwóch głównych dróg. Pierwsza to, powiedzmy, droga na skróty, taka bezpośrednia. Zaczynamy z jasno określonym celem i wiemy, czego szukamy. Ale jest też druga droga, bardziej krajobrazowa. Startujemy od bardzo ogólnych obserwacji i pozwalamy, żeby pytanie samo się wykrystalizowało w trakcie procesu. To świetnie pokazuje, jak elastyczna jest sama natura tych badań.
Okej, mamy już pytanie, ale to dopiero połowa sukcesu. Teraz badacz staje przed kolejnym, niezwykle ważnym wyborem. Mianowicie, przez jaki obiektyw spojrzeć na problem, żeby zobaczyć jak najwięcej i jak najgłębiej?
I tu znowu mamy, ogólnie rzecz biorąc, dwie opcje. Perspektywa zorientowana na teorię to taka, w której szukamy ogólnych reguł, próbujemy zbudować jakiś model, na przykład jak w ogóle działa zaufanie w zespole. Z kolei perspektywa zorientowana na doświadczeniem jest dużo bliżej ludzi, skupia się na ich przeżyciach i emocjach. Pyta na przykład, jak konkretni ludzie z imienia i nazwiska przeżywają utratę zaufania. Jak widać, wybór tej soczewki całkowicie zmienia charakter całego badania.
Dobrze, etap koncepcyjny za nami. Czas zejść na ziemię i przejść od myślenia do działania. Nasz do tej pory dość abstrakcyjny pomysł musi teraz zamienić się w bardzo konkretny plan.
I tak wchodzimy w etap drugi, czyli planowanie. To jest moment, w którym tworzymy cały projekt. Wybieramy metody, czy to będą wywiady, a może obserwacje. Dobieramy ludzi do badania. Kiedy ten plan jest już gotowy, dopięty na ostatni guzik, płynnie przechodzimy do etapu trzeciego, czyli pracy w terenie. To jest ten moment, na który czeka każdy badacz. Ruszamy w świat, żeby zbierać dane i szukać odpowiedzi.
No i nadszedł ostatni akt naszej podróży. Mamy ze sobą bagaż pełen surowych danych. Teraz trzeba je przekształcić w prawdziwą, nową wiedzę. I co najważniejsze, podzielić się nią ze światem.
Etap czwarty to analiza. To trochę jak praca detektywa. Przekopujemy się przez gąszcz zebranych informacji, szukamy wzorców, ukrytych znaczeń. To jest ten moment, kiedy zdarzają się prawdziwe odkrycia. Ale co nam po odkryciach schowanych w szufladzie? No właśnie. Dlatego ostatni, piąty etap jest równie ważny. To upowszechnianie. Dzielenie się tą nową wiedzą, czy to przez publikację, czy przez prezentację.
Podsumujmy więc. Jak widać, projektowanie badań jakościowych to nie jest podążanie za sztywnym przepisem. To bardziej jak nawigowanie z elastyczną mapą, która nie tylko prowadzi do celu, ale też pozwala odkrywać zupełnie nieoczekiwane, fascynujące ścieżki. I tu widzimy całą tę podróż badacza w pigułce. Od samego początku, od idei, przez planowanie, pracę w terenie, aż po analizę i podzielenie się wynikami. Wszystko to tworzy spójny, logiczny proces. Każdy etap naturalnie wynika z poprzedniego, budując kompletną opowieść o odkrywaniu nieznanego. Ta cała struktura pokazuje, że za każdym badaniem jakościowym kryje się coś więcej niż tylko metodologia. Kryje się tam przede wszystkim ciekawość. Ciekawość drugiego człowieka, jego historii, jego świata. I to prowadzi nas do otwartego pytania. Jaka fascynująca ludzka historia czeka jeszcze na swoje odkrycie?